Są tutaj księża, którzy kiedyś pracowali w tych dekanatach, w tych wspólnotach. Dzisiaj są gdzie indziej, a powracają po to, by, by razem z wami iść na pielgrzymi szlak. Bardzo dziękuję wam jeszcze raz za obecność. Kochani pielgrzymi, dzisiaj czytamy Ewangelię świętego Mateusza. Dość znana to Ewangelia. Bardzo często jest przypominana w Kościele, w czasie, w czasie liturgii. Pada w niej pytanie Jezusa, właściwie dwa pytania. Pierwsze jest chyba łatwiejsze, a wnioskuję to po odpowiedziach, które się pojawiły dość szybko. Pan Jezus pyta uczniów, za kogo ludzie mnie uważają, a więc pyta ich właściwie, by mu powiedzieli, co słyszeli, co zauważyli, przebywając z ludźmi, jakie opinie o nim mają. I tutaj uczniowie dosyć szybko zaczęli wymieniać, że jedni uważają Jezusa za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza albo za innego z proroków. Te opinie, które apostołowie Panu Jezusowi przedstawili, o których opowiedzieli, to jest owoc patrzenia na Zbawiciela ludzkimi oczami. Nawet znawcy pism nie potrafili spojrzeć na Jezusa głębiej, by zobaczyć w nim Mesjasza, by zrozumieć, że Jego obecność na ziemi, na świecie nie jest spowodowana chęcią wzniecenia jakiejś rewolucji, wielkiego przewrotu społecznego czy politycznego, ale że On przyszedł na świat, żeby ten świat zbawić, żeby ludzi wyrwać ze zniewolenia grzechu. Tego nie widzieli, tego nie, nie byli w stanie nazwać po imieniu. Dlatego wśród tych opinii, które apostołowie przedstawili Jezusowi, nie pojawiła się, nie pojawiło się to określenie Mesjasz, Boży Syn. Za kogo uważają mnie ludzie? Pyta Jezus także dziś nas, żyjących tu i teraz. Pyta dzisiaj nas, pielgrzymów.
I gdy słyszymy to pytanie, przyznajmy sami, że nie zawsze jesteśmy w stanie wydobyć z siebie jakąś odpowiedź głębszą. Najczęściej, gdy słyszymy to pytanie, to myślimy o publicystycznych opiniach na temat Jezusa, na temat Kościoła, który założył. Gdy pytamy, gdy słyszymy pytanie o Jezusa i Jego Kościół, to pierwsze, co nam przychodzi na myśl, to różnego rodzaju kontrowersje, to różnego rodzaju skandale, za którymi stoją ci, którzy do tej wspólnoty należą, którzy mienią się uczniami Jezusa. Ci, którzy patrzą na Kościół z zewnątrz, oceniają Kościół według postępków jego uczniów. Kościół jest dziełem Boga, ale złożony jest też z ludzi. Serca większości wypełnione są dobrymi intencjami. Serca większości chrześcijan, którzy nazywają się dziećmi Kościoła, mają i żyją szlachetnymi ideałami, ale nie brakuje również tym, którzy im się sprzeniewierzają, którzy sprzeniewierzają się Ewangelii. Popatrzmy na Piotra, który dzisiaj za odpowiedź, za danie świadectwa Jezusowi, że uważa Go za Bożego Syna, że nawet wie, że jest Bożym Synem, że jest Mesjaszem. Za tę odpowiedź Piotr otrzymał no, niezwykłe wyróżnienie. Usłyszał, że jest opoką, że jest skałą, na której Jezus chce oprzeć swój Kościół. W jednej chwili usłyszał pochwałę, a chwilę potem, o czym wspomina dzisiejsza Ewangelia, słyszy upomnienie. Mówi do niego Jezus: zejdź mi z oczu, szatanie. Można powiedzieć, że wręcz usłyszał pewnego rodzaju obelgę i to z ust samego Jezusa. Stało się tak dlatego, że nie chciał przyjąć do wiadomości, że Jezus będzie musiał cierpieć, że będzie musiał znieść upokorzenia, że będzie prześladowany. I nawet jakby nie słyszał tego, że w końcu zmartwychwstanie, że finałem, szczęśliwym finałem jego ziemskiej misji będzie jednak wielkie zwycięstwo, będzie zmartwychwstanie. Tego Piotr też jakby nie przyjmował do wiadomości, dlatego usłyszał bardzo, bardzo przykre słowa. Zejdź mi z oczu, szatanie.
Właśnie ten przykład Piotra z dzisiejszej Ewangelii, kiedy z jednej strony jest nazwany błogosławionym, opoka, opoką, a potem szatanem, pokazuje, że Kościół nie jest idealny. Od samego początku idealny nie był. Ten przykład Piotra pokazuje, że w każdym z nas jest coś właśnie z Piotra, z tego porywczego apostoła, że w każdym z nas jest trochę jego gorliwości, ale jest też i dużo jego niestałości. Jest w nas dużo oddania Jezusowi, ale jest też lęk przed ludzkimi opiniami. Jest w nas i pokora Piotra, ale jest w nas też zbytnia pewność siebie. Jednak właśnie taki Kościół ustanowił Jezus i taki Kościół Jezus ukochał. I taki Kościół kocha Jezus dziś. W tym Kościele doświadczenie grzechu i zła ostatecznie nigdy nie zwycięża, czyli grzech nigdy nie jest zwycięzcą. Ostatecznie zwycięża dobro, bo jest to wspólnota, która jest poruszona i poruszana Słowem. Kościół to wspólnota, która jest poruszana Duchem Świętym. To wspólnota, która jest poruszana miłością. To wspólnota, w której jest przebaczenie. To wspólnota, w której jest sprawiedliwość, ale to wspólnota także, w której jest miłosierdzie. To wspólnota wreszcie, w której jest nadzieja, że wszystko zakończy się zwycięstwem, zwycięstwem nad złem, zwycięstwem nad byle jakością. Siłą Kościoła nie jest nasza doskonałość, nasza ludzka doskonałość, ale siłą Kościoła jest sam Jezus. Dlatego Pan Jezus dzisiaj, gdy stoimy na progu naszego pielgrzymowania, pyta: a wy za kogo mnie uważacie? Kim jestem dla was? Kim jestem dla ciebie? Czy jestem tylko jakimś mistrzem duchowości? Czy jestem dla ciebie autorytetem? Czy jestem ideałem, do którego chcesz dorastać?
Otóż to wszystko jest ważne, ale to jest za mało. Nie możemy Jezusa tylko uznawać za ideał, autorytet i właśnie za mistrza duchowości. To wszystko za mało, bo wcześniej czy później przyjdzie rozczarowanie, bo zawiodą ludzie, którzy mieli być przewodnikami w wierze, albo samo życie postawi nas wobec przeciwności. Jeśli jednak w Jezusie widzimy Zbawiciela świata, jeśli widzimy w Nim Bożego Syna, jeśli widzimy w Nim Mesjasza, jeśli On wypełnia nasze serca, jeśli nauka Ewangelii jest dla nas codziennym pokarmem, nasze życie nie może zakończyć się porażką. Moi drodzy, wychodząc dzisiaj na pielgrzymi szlak, będziecie po drodze mijać różnych ludzi. Co roku wam to właściwie przypominamy, że będziecie spotykać ludzi, którzy wierzą jak my, którzy kochają Jezusa i Kościół jak my, ale będziecie też spotykać ludzi, którym Chrystus i Kościół są, jest, są obojętni. Będziecie też spotykać ludzi, którzy z nieprzyjaźnią patrzą na Kościół, z nieprzyjaźnią patrzą na Jezusa, z nieprzyjaźnią patrzą na tych, którzy głośno wyznają swoją wiarę w Jego bóstwo. Różnych ludzi spotkacie na swojej drodze, różnych ludzi będziecie mijać. Nie oceniajcie ich, nie gorszcie się postawą tych, którzy nie wierzą jak my, ale swoim świadectwem, swoją miłością, swoją radością pokazujcie, że jesteście ludźmi szczęśliwymi, że życie w Kościele daje wam radość, że przyjaźń z Jezusem daje wam szczęście. Bądźcie świadkami tej radości i przyjaźni z Jezusem i to tak wiarygodnymi, by inni patrząc na was zapragnęli żyć, kochać i wierzyć tak jak wy.